Witam Was serdecznie na kanale Bawimy się. Dzisiaj postaramy się dopasować figurki Psiego Patrolu do ich odcisków w ciastolinie. Jeśli chcecie więcej filmików z Psim Patrolem na tym kanale, zostawcie nam subka i lajka pod tym filmem, a ja zobaczę, co da się zrobić. Jak zwykle pouczymy się tutaj też angielskiego, poznając nazwy kolorów po polsku i po angielsku. Zobaczmy, jaka pierwsza figurka z Psiego Patrolu chciałaby znaleźć miejsce na tym ciastolinowym placku. Aha, tu mam pudełko z przykrywką o kolorze pomarańczowym. Orange, pomarańczowy. Orange, pomarańczowy. Kto tam jest w środku? Sprawdźmy. Czy widzicie, jaki piesek kojarzy Wam się z kolorem pomarańczowym? Tak, to Zuma. Uf, uf, zanurkujemy. Ale gdzie pasuje Zuma? Może tu? Nie, ten piesek ma spiczaste uszy. A tu? Nie, ten piesek ma takie odstające wąsy. Zuma nie ma wąsów. Uf, uf. Tu widzę psiaka z podobnym ogonkiem do Zumy i z oklapniętymi uszami. Czy będzie tu pasowało? Tak, to miejsce Zumy. Świetnie. Zobaczmy następnego pieska. Spójrzcie, tu mam pudełko z figurką, a jej przykrywka ma kolor żółty. Yellow. Żółty. Czy domyślacie się, jaki piesek może się tam kryć? Oho, tak, to Rubble. Wyskakuj, psiaku. Rubble, spieszę z pomocą. Ale gdzie jest twoje miejsce na ciastolinie? Tu? To chyba nie piesek, bo ma skrzydła. A może tutaj? Nie, ten psiak ma pompona na czapce. To nie Rubble. Gdzie jest miejsce Rubble'a? Tu widzę kogoś z kaskiem takim jak ma Rubble. Tak, to moje miejsce. Dopasujmy mnie. Świetnie, brawo. Szukajmy dalej. Teraz nasze pudełeczko ma przykrywkę czerwoną. Red. Czerwony. Red. Jaki piesek kojarzy Wam się z kolorem czerwonym? Czyżby ten strażacki? O ten? Marshall, jasne. Sprawdźmy. Hej, Marshall. Jesteś tu. Wuf, wuf, odpalamy. Ale gdzie jest miejsce Marshalla? Tutaj nie, bo ten piesek ma merdający ogonek do góry, a Marshall schował ogon. Tutaj nie pasuje. Tu jest jakaś twarz chłopca. Gdzie będzie pasował Marshall? Ten piesek ma bardzo puszyste uszy, a Marshall ma takie gładkie, trójkątne. Tu są sterczące, może tu?
Ekstra! Pasuje. Brawo! Szukajmy więc dalej. Jakiego koloru jest przykrywka tego pudełeczka? Tak, to granatowy. Blue, czyli niebieski, albo navy, granatowy. Z jakim kolorem, z jakim pieskiem kojarzy wam się ten kolor? Z Chase'em. Tak, to Chase. Uf, uf. Chase się tym zajmie. Świetnie, Chase, ale gdzie jest twoje miejsce na planszy? Tutaj nie, bo Chase nie ma takich wąsów. A tu? Ogon pasuje, ale kask nie. Ten piesek nie ma kasku, tylko czapkę. Gdzie tu są takie spiczaste uszy jak u Chase'a? Tu! Ekstra, pasuje, szukajmy dalej. Jaki psiak kojarzy wam się z kolorem zielonym? Green, zielony, green. Tak, na pewno w środku siedzi Rocky. Zielony znaczy jedź. Rocky, gdzie jest twoje miejsce? Tu chyba jest jakiś ptak, tu chłopiec. Aha. Twój ogon jest sterczący, tak jak u tego stempelka, ale jest całkiem prosty. Tu jest włochaty ogonek. I wąsy. Świetnie, pasuje. Szukajmy dalej. Ciekawe, czy zgadniecie, jaki piesek jest w środku tego pudełka. Zakrętka jest turkusowa. To taki rodzaj niebieskiego, blue, lub turkusowy po angielsku, czyli turquoise. Turquoise, blue. Blue, niebieski, turkusowy, turquoise. Co mamy w środku? To Everest, która lubi turkusowy kolor. Everest już nie ma dużo do wyboru. Tu pasuje jakiś chłopiec, tu ptak. Czy będzie pasowała tu? Nie do końca, nie ma uszu na dole. Tu jest miejsce Everest. Brawo, szukajmy dalej. Wow, kogoś przysypało wśród tych kamyczków. Widzicie, kto tam jest? Kto to może być? Widzę tu różowe kamyczki. Pink. Różowy, pink. Tak, to ulubiony kolor Skye. Pink. Skye jest tylko jedno miejsce dla pieska. Tu nie pasujesz i tu też nie. Brawo! Mamy wszystkie bohaterskie pieski. Ale dla kogo jest to miejsce i to? Czy się domyślacie?
Mam tutaj białą przykrywkę. O, white. To była biała przykrywka, a w środku biała postać. Tak, to Chickaletta. Koko, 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 koko. Świetnie. Pasujesz tu, Chickaletto. Koko, koko, koko. Mamy koko, koko, Chickalettę. Ten piesek musi latać i czy to lód, czy to śnieg, nie poddam się. A kto będzie pasował tu? Sprawdźmy. Mam tu kogoś pod złotą przykrywką. Czy domyślacie się, kto tam może być? To jakiś chłopiec. Tak. To Ryder. Pieski, zgłoście się. Czas na misję. Ryder pasuje tu. Brawo, mamy wszystkich. Mamy Chase'a. Chase się tym zajmie o kolorze granatowym, navy. Mamy Zumę o kolorze pomarańczowym, orange. Zanurkujemy. Mamy Everest. Czy to lód, czy to śnieg, nie poddam się. O kolorze turkusowym, turquoise. Mamy Marshalla. Odpalamy o kolorze czerwonym. I mamy Skye. Ten pies uwielbia latać. Kolor różowy, kolor zielony, green jest u Rockiego. Zielony znaczy jedź. Biała Chickaletta, koko, koko, koko. Ryder, który uwielbia złoty, gold. I Rubble, żółty, yellow. Rubble spieszy z pomocą. Było nam miło bawić się z wami. Trzymajcie się i życzymy wam miłego dnia. Wuf, wuf. Na razie, psiątka. Psiu.